Witam wszystkich w kolejnym odcinku grze Minecraft. W tym odcinku zajmiemy się budową atrakcji, czyli tak, basenu. Właśnie on będzie o tutaj. Trochę sobie zacząłem budowę, tu sobie wiaderka napełnię z wodą, bo będzie mi potrzebna. Normalne do basenu, że musi być woda. I okej. Mam taki plan, że tak o, najpierw tutaj wszystko z brzozy i później jeszcze będzie to niżej oczywiście, tylko że już teraz wodę muszę wylać, bo później się zbuguje i nie będzie działało. I tak o, jeżeli chcecie takie coś samo zbudować, to tak o, budujecie tutaj dwie kratki, muszą być i później jest tak w górę, tak w bok jedno, nie tak, że idzie prosto, tylko jedno, tak jak widzicie. I tak, no tak na ukos. I to jest 5 tych, tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Licząc z tych dwóch, tak 5 takich kratek na ukos. I okej, tak ma być. I tak z każdej strony. A teraz wyleję wszędzie wodę. Woda musi być w każdym tym, na każdej tej kratce, bo inaczej to nie będzie działało. Bo ja chcę, żeby nie było prądu oczywiście w wodzie. To trzeba tak. Oj, teraz muszę i znowu napełnić wodę. Ja mówię napełnić wodę, napełnić wiadra wodą. No. Teraz tutaj. A jeszcze tutaj. Tu jeszcze mamy jedno wiadro z wodą. I znowu napełniamy. Jeszcze jedno. Tu. I z tamtej strony już chyba nie trzeba będzie. Nie, też trzeba z tamtej? A może. Jednak, dobra. Czyli napełnię od razu. Jak zauważyliście już, to gram na wersji Minecrafta 1.0.0. Nowiutka wersja, świeżutka. Bo już widać nawet mój level, mam teraz 9. Okej, tu już mamy teraz takie coś i teraz będziemy budować coraz niżej, będziemy kopać się. A teraz muszę to wszystko zniszczyć, bo chcę, żeby tam była brzoza. Tu też mam, jak widzicie, o nie, potworki, potworki, wyłączę je, skoro buduję. Tu mam dużo drzew sobie zasadziłem, już trochę nazbierałem. I tutaj zbudowałem sobie <laughs> hodowlę owiec. Jest trochę ich. Kiedyś sobie jeszcze więcej ich tam. Tego da mi pszenicę, będzie ich więcej. Później je poobcinam, to będzie full tego tej wełny. No, ale niestety, niestety wełna owcom nie odrasta, tylko można je mnożyć, a już wełna im nie odrośnie. Ale to jeszcze zrobię takie im ogrodzenie chyba z płotków kiedyś. A to już chyba między odcinkiem to ile zrobię, na przykład tam 20 na 20, czy tam 40 na 40, wpuszczę tam owce i tyle. To po co mam odcinek nagrywać, jak będę stawiał płotek za płotkiem. <laughs> No, więc myślę, że nie ma sensu.
Dawno też odcinka z Minecrafta nie było, więc postanowiłem teraz to zbudować sobie. Też tak myślałem, żeby to tak pomiędzy odcinkiem takie coś sobie zbudować, a później pomyślałem sobie, a w sumie na odcinku to zrobię, bo dawno odcinka nie było z Minecrafta. Chwila. Sobie postawimy tak o, tu dirt będzie. Bo tam będzie brzoza właśnie w tym miejscu. Jeszcze mamy trochę tutaj do przekopania, bo trzeba będzie znowu zaraz głębiej. Mam nadzieję, że mi starczy tej brzozy. Teraz stawiamy taką brzozę. Później znowu tam dalej będziemy poziom niżej kopać. Te dwa nie sięgnę. Stąd sięgnę. Teraz już nie sięgnę. Dobra, to później. O, tu nie zniszczyłem. No i tak jak widzicie, i tak będzie coraz niżej, coraz niżej. Tak wszędzie będzie tak brzozą wyłożone. Będzie taki fajny basenik. No. I tak, co tam jeszcze? Jakieś plany? Co ja za plany mam jeszcze? Co bym mógł kiedyś tam zbudować? Nie wiem, nie pamiętam. Miałem troszkę planów, tylko nie pamiętam ich. Muszę sobie przypomnieć trochę. Zaraz powiem, przypomnę. Pozapominałem, niestety. O, ale będzie tak jeszcze. O, też między odcinkiem zbuduję sobie kolejną chyba taką hodowlę pszenicy. Bo ja mam taki pomysł, którego wam nie zdradzę na pewno. To będzie duże coś do zbudowania, tylko dużo na to będę potrzebował bardzo dużo wełny i drewna. A więc, żeby było wełny, to muszę najpierw sobie owce namnożyć. A żeby je namnożyć, potrzebuję dużo, dużo pszenicy. A teraz jeszcze chyba zmniejszyli szybkość porostu tej pszenicy, tak samo chyba kaktusu, bo teraz tak powoli i trzcina cukrowa też tak samo powoli, teraz to wszystko rośnie. A więc chyba sobie takie samo identyczne. No na przykład inna obudowa, z innych kolorów wełny zrobię to obok. Ale to już pomiędzy odcinkiem, bo co będziecie tam oglądać takie coś. Moim zdaniem to nie ma sensu, żebyście takie coś oglądali. I sobie na pewno to zbuduję, bo będzie brakowało mi po prostu tej wełny. A więc będę musiał. Niestety. Troszkę zajmie mi to czasu i nie będzie mi się chciało budować znowu tego samego, co już kiedyś budowałem, no ale jak się wezmę do roboty, to w miarę szybko powinienem skończyć. Ale to na pewno będzie pomiędzy odcinkiem. Już mam coś mam jeszcze stack jeden tam. Okej. To sobie z tym złączę. Dodamy tu. I tu znowu trzeba poziom niżej kopać. Tylko już to się długo troszkę kopie. Ponieważ... Znaczy jeszcze mogę być na tym klocku, bo jak się jest w wodzie, wtedy jest dłużej. Musiał być tak na tym klocku. I wtedy kopać.
Już powoli będzie szło. A nie mogłem też zrobić tak, że najpierw wykopać dziurę taką i dopiero później dać wodę. Ponieważ ta woda by wszystko nie byłoby na powierzchni, tylko ona by leciała na dół. Wszystko i tak na dół z każdej strony by zlatywała. No więc po prostu nie byłoby basenu. Tylko tak to można zrobić. Może jakiś inny sposób, <laughs> ale nie wiem. Najprostszy, szybki sposób. Wylać wodę i później w dół wykopać. Pod wodą też w miarę szybko idzie, ale nie aż tak bardzo, bardzo szybko. Ale damy radę. Ja podpłynę tu. Zniszczmy to. Okej, teraz będę znowu wykładał tą brzozę. Tu jeszcze troszkę piasku zebrałem. A, i tak jeszcze wam coś raz chwilkę pokażę. Dobra, już wypływam na powierzchnię. Jak widzicie, jest troszkę też więcej miejsca równego. No ponieważ tu była woda, miałem trochę dirta, to sobie go zmarnowałem. No i po prostu wziąłem sobie, tu jest, jak widzicie, tu jest woda tylko na jedną kratkę głębokości, to sobie tylko dirta położyć i już jest tutaj równiutko. Dużo mogę mieć bardzo dużo równego terenu tutaj. A więc raz dwa to tylko zrobić chwilka i już miałem tak tyle terenu. I sobie więcej porobię jeszcze. Miałem tylko tyle dirta, wtedy teraz tutaj kopię, to znowu mam dirta, to już będę mógł znowu sobie powiększyć teren i będę mógł sobie znowu coś kolejne budować. No. O, i znowu teraz, gdy to budowałem, wpadł mi kolejny pomysł do głowy. Ale też wam go nie zdradzę. Bądź jesteście ciekawi. Jak będziecie ciekawi, to będziecie czekać na to. Na kolejny odcinek. Znaczy nie wiem, czy to będzie w kolejnym odcinku, ale możliwe, możliwe. Możliwe. Dobra, i tutaj znowu musimy brzozę wyłożyć. Wypływamy do góry. I układamy brzozę. Nie, tutaj pomyliłem się. Chwila i wypłynę sobie do góry. Okej, teraz już mogę ułożyć sobie brzozę. I się nawet nie utopię. No tu zaraz będziemy to kończyć. Jeszcze trochę trzeba tylko wyłożyć, zaraz będzie koniec. Już będziemy kończyć. Szybko takie coś można zbudować, a moim zdaniem fajnie nawet to wygląda. Nie wiem, jak się wam podoba, ale mi się podoba. Dobra, już mamy to rozkopane, płyniemy do góry. To jeszcze o. Jeszcze tak o, teraz płyniemy do góry.
Okej. Już będzie gotowe. Bo ja myślałem, że to brzozy mi jeszcze braknie, a tu jeszcze ile zostało. Teraz sobie myślę. Ale nie, to będzie głupio. Chciałem, żeby jeszcze tak o, tutaj dać wyżej, tu niżej, tak. Nie, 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 tak o chyba będzie lepiej. No i co? Basenik gotowy. W sumie jakby dam na przykład załóżmy. Tak o. Nie, to już chyba tak nie wygląda za fajnie. To wtedy będzie takie wszystko proste. Nie, nie, nie. Zniszczymy to. Okej. Tu sobie też pomiędzy odcinkiem wytnę te wszystkie drzewa, które zasadziłem. I później znowu kolejne zasadzę. A żeby zdobyć brzozy, sadzonkę brzozy, to się tyle namęczyłem z tym. Biegałem tam, gdzieś daleko nie było. Tam daleko nie, nie, tam nie chodziłem. Tam byłem bardzo, bardzo tam daleko, też nie było. Tam poszłem też dosyć daleko i dopiero tam znalazłem tą brzozę. I tam już było full tej brzozy. Wziąłem kilka drzewek, ściąłem. I już miałem sadzonki. Tu już zaraz pszenica mi urośnie, jak widzicie. I będę mógł sobie znowu namnożyć tych owieczek. Będzie więcej. Teraz jeszcze wam pokażę, co się w domu zmieniło. Niewiele, ale się coś zmieniło. Tutaj wchodzimy do góry. O właśnie, postawiłem sobie takie regały z książkami. Tutaj z tej strony i z tej tak. Tutaj między oknami, gdzie jest przerwa, to postawiłem te regały z książkami. I wchodzimy do góry i jeszcze chyba tutaj, no jeszcze tutaj postawiłem. Chyba nigdzie więcej. No to są piece. To jest moja sypialnia, jak już wiecie. Aha, i teraz sobie jeszcze trochę surowców nazbierałem, jak zawsze. Między odcinkami czasami sobie chodzę do tych kopalń. No i zbieram surowców. Jak widzicie, mam dosyć sporo. Wełny też mam sporo, bo już wcześniej sobie zrobiłem hodowlę tych owiec i pozabijałem większość. Bo im wełna nie odrasta, niestety. Sobie pozabijałem je, bo już miałem ich za dużo, się nie mieściły. No i mamy trochę białej wełny. Na potworki też trochę sobie polowałem, mamy 43 kości. Teraz mamy oko pająka też, bo teraz już można je zdobywać w tej wersji 1.0.0. Co tam jeszcze? Nie wiem. Tutaj co mamy? A tu mamy chleb, sadzonki. Kobel to tutaj powinien być. No i też mamy sporo dosyć drewna. Tam jeszcze jak zetnę tam, to też będzie jeszcze więcej. No i teraz tu sobie już mogę pochować to. Dobra. I teraz kończę na tym ten odcinek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Żegnam się z wami. Cześć.